Słucham, jakie masz pytanie? No to tobie chodzi o Wowunio, tak? Marty Wowunio. O to ci chodzi. To nie jest ode mnie zależności. Od Wowunio to wszystkie zależności, czy będzie miał czas, czy co. To już cię podpuszczę? Jak Krzysiek? Że takie zadałaś mi pytanie? To nie pisz w ogóle do niego. Przestań pisać tego. Wyślij mi z tego screena, co mu napisałaś. Co on ci odpisał w ogóle na tego wiadomość, bo jestem bardzo ciekawy. Kocham cię, a co? Już coś Krzysiek, coś się napierdolił o mnie? Znowu, kurwa, zajebę jego. Tego Krzyśka. No, ja bym się napierdalił ile wlezie. Ja mam swoją siłę w łapach. Jakbym komuś, jak się mówi, bym przyjebał, czy ta osoba by nie poleciała dwa razy więcej metrów ode mnie. Bo ja mam swoją siłę. Mimo to, że jestem niski, ale siłę w łapach mam. Bardzo siłą w łapach mam. A jeszcze jakbym tej osobie mordę strzelił, to nie wiem, co by było. Jestem miły do czasu. Jak ktoś mnie przycinie, czy jak to się mówi, na ucho mi nadepnie, to jestem taki niemiły, że mogę po prostu komuś krzywdę zrobić. Jak mi ktoś nadepnie na ucho moje. Po prostu jestem niemiły, jak ktoś nadepnie na moje ucho. Jestem bardzo niemiły. Bardzo, bardzo jestem niemiły. No ostatnio chłopak jakiś podleciał do mnie, tam wyzywał mnie. Wystarczyło, że jednym ruchem bym jego zabił, ale nie zrobiłem tego, bo bym siedział za debila. Po prostu, no i to, że wiesz, jestem niski, to wszystko, to nie znaczy, że nie mam siły w łapach i sztuczek różnych. No właśnie, no bo każdy, a bo taki jest niski, to mi chuja zrobi. No właśnie, że nie.
Dlatego nie pokazuję swojej siły mocnej, tylko takie ostrzeżenie dostaje ta osoba ode mnie. Ale tak jak mówię, no ja mimo to, że wiesz, jestem niski, ale nie znaczy, że nie mam siły. 1,67 m mam tego. A na filmikach to może to widzieć z tego powodu, w zależności jak kamerę ustawię też. To jest w zależności od kamery mojej. Jak ustawię sobie kamerę, to jestem wyższy. A 1,67 m mam wzrost w rzeczywistości. Nie, to akurat rozbudowanie klaty to jest rozbudowanie. Tego to nie ma żadnych trików w sprawie rozbudowania klaty. To jest akurat prawda, że mam rozbudowaną klatę. Nie możesz po obchodzie albo jeszcze parę minut ze mną popisać, no bo znowu będę się wściekać co i jak. No bo ty wyłączasz telefon normalnie. Ty normalnie wyłączasz telefon, nie wiem po jego grzyba. Wyłączasz telefon, a później się wkurwia. Jak możesz mnie obudzić jutro 3:40, możesz mnie obudzić do pracy czy nie? Ja wiem. Wiem o tym wszystko, pamiętam wszystko, tylko teraz mam pytanie. Obudzić mnie 3:40 jutro do pracy, bo na 6 ja muszę wstać, bo mam kawał drogi. No właśnie, pytam się ciebie, czy mnie obudzisz właśnie. 3:40, czy nie? Czy będę musiał budzik sobie nastawić? Myślałem, że mnie obudzisz. Swojego misiaczka obudzisz. No i ten. Będę płakać zaraz. Zaraz będę płakać. Myślałem, że nastawię sobie budzik, żebyś mnie obudziła. Ja ci napiszę SMS. Tylko kurwa nie wyłączę telefonu, bo ty kurwa wyłączasz telefon. I słuchaj, myślałaś co jak z tym wynajem, żebyśmy zebrali pieniądze i wzięli wynajem w Łodzi? Myślałeś czy nie myślałaś w ogóle? No bo to ja wiem, że dla ciebie to jest trudne. Domyślam się.
No tak, ale to jeszcze remontują, to jeszcze im to minie te remonty. To jest, nie ma sensu, wiesz, tutaj patrz, bo to jeszcze remont to będzie minimum 2 lata albo 3. No lepiej to znaleźć stare kamienice, to o wiele taniej wychodzi wynajem. No jeszcze nie kończ. Pogadaj ze mną jeszcze. Tak 20 minut. Bo znowu będę się a dwa, nie wyłączę telefonu. Jak ja do ciebie dzwonię, to nie włączę telefonu, bo się wkurwiam. Dlatego to ci mówię, nie wyłączę telefonu. Bo i tak będę sprawdzał, będę dzwonił. Jak mi się potrzeba włączy, to będę zły jak pies.
Warszawska.
Tylko nie wyłączę telefonu. Bo się wkurwię na ciebie, jak wyłączysz telefon. Bo nie mam żadnego kontaktu z tobą.